Cześć! Zanim ruszymy na trasę, mam do Was dwie szybkie sprawy. Po pierwsze, jako że jest to ostatni film przed świętami, chciałbym złożyć Wam teraz najserdeczniejsze życzenia, także wesołych świąt. Mam nadzieję, że spędzonych z Waszymi rodzinami w ciepłej atmosferze. No i także mam nadzieję, że pod choinką znajdziecie coś niekoniecznie drogiego, ale fajnego, co sprawi Wam frajdę. Po drugie, oficjalnie można już zamawiać nasze specjalne jerseje, które powstały we współpracy z TYGU, ale o tym więcej informacji na końcu tego filmu, bo wiadomo, nie każdego to interesuje, a tymczasem ruszamy na trasę.
Siema, przejedziemy sobie dzisiaj trasę Mistrzostw Polski w Przełaju, które będą tutaj za niecały miesiąc, piętnastego stycznia, ale już dzisiaj mamy tutaj wyścig dokładnie po tej samej rundzie, także jest to świetna okazja, żeby właśnie nagrać całą trasę. No i będzie już objazd wrzucony, zaliczony, możecie sobie obejrzeć. Oczywiście nie wiadomo, jakie będą warunki za miesiąc. Mogą być takie jak dzisiaj, czyli wszystko zmrożone, ujemna temperatura, może być pół metra śniegu, a może być w ogóle sucho, no nie wiadomo. Ale sama runda się nie zmieni, jest już oznakowana, także to mogę Wam zaprezentować. Jak widzicie, po starcie już były schodki do podbiegnięcia. Tutaj kolejna taka górka. Ogólnie takich górek tu jest sporo i bardzo dobrze, bo jest to ciekawe. Jest też sporo zakrętów. Ja byłem tutaj do tej pory raz, dwa lata temu i nie byłem rok temu, także nie wiem, jaka rok temu była trasa. Natomiast będę się odnosił do wersji sprzed dwóch lat.
Po kolei zapraszam Kowski, Stanisław Szewczyk, Gustaw Lutowski, Franek Szafrański, Kajetan Jabłonka.
No i w porównaniu do niej aktualna wydaje mi się jest dużo fajniejsza. Tu kolejna górka z zamarzniętym piachem. Tak jak mówiłem, osobiście tegoroczna wersja podoba mi się dużo bardziej niż ta, na której byłem kiedyś. Jest po prostu więcej zakrętów, mniej prostych, także no ciekawiej. Wiecie, jakie są moje preferencje, także nie jest to dziwne, że mi się to po prostu podoba. Tutaj takie dwa mini ślimaki. Właśnie. Problem w tym, że ogólnie nawierzchnia jest no dość twarda, zmrożona i gładka. Tylko że niestety są takie miejsca, gdzie trzyma super, a są takie miejsca, gdzie wyłazi lód. I co gorsza, tych miejsc właśnie z tym lodem niezbyt widać. Także sobie człowiek jedzie i nagle po prostu wyjeżdża ni stąd, ni zowąd z zakrętu. Także to jest, na to trzeba uważać na pewno.
I dojeżdżamy do najciekawszej sekcji. Zobaczcie, wjeżdżamy sobie na wał po raz pierwszy. Stromy zjazd. I tutaj trzeba zejść z roweru i sobie to podbiec. Jest bardzo stromo, także o wyjechaniu tego nie ma nawet mowy. I tutaj teraz pytanie, co lepiej? Czy zbiegać, czy sobie to zjechać? Bo tutaj znowu raczej o podjechaniu nie ma mowy. Jest to wszystko rozryte, jest po trawersie, jest zamarznięte, także naprawdę na nogach jest tu ciężko wyjść. A co dopiero wyjechać to na rowerze. Siemanko. No ciekawe, ciekawe. Jak ktoś to zrobi sprawnie, to na pewno wiele tu można zyskać. No i wiele też można stracić. Tutaj zjazd z górki, z którego też wyłazi lód spod spodu, więc trzeba być ostrożnym. I przejeżdżamy sobie teraz pod spodem. Przed chwilą jechaliśmy górą. A tak w ogóle to znajdujemy się w Drzonkowie, w Zielonej Górze, w ładnym ośrodku przygotowań do pięcioboju nowoczesnego. Także tutaj po mojej prawej stronie widzicie właśnie, no chyba to nie jest tor, nie wiem jak to się nazywa. W każdym razie ten taki plac z przeszkodami do skakania.
Zmagania przełajowe Drzonków, Zielona Góra. Oczywiście w tym momencie gratulacje i brawa dla
Plac do jazdy konnej, tak to nazwijmy. Nie jestem koniarzem, także się nie znam. No ale jedziemy sobie dookoła niego po takim żwirku, szuterku. Tu można troszeczkę, no może nie odpocząć, ale się na pewno rozpędzić. I znowu wyjeżdżamy na wał. Tu u góry troszkę oblodzone, ale spoko. I teraz po raz kolejny zjazd. I tutaj jak byłem rano, było najbardziej wyślizgane, najwięcej lodu wyłaziło właśnie na tych płaskich zakrętach tutaj. I chyba w tej kwestii nic się nie zmieniło z tego co widzę. No trzeba naprawdę uważać, bo jest fajnie, fajnie, a jak już jest niefajnie, to się o tym dowiadujesz, jak już leżysz na ziemi. Taki to jest warunek, także trzeba troszkę przewidywać i wiedzieć z wyprzedzeniem, którędy pojechać, bo na reakcję bywa już po prostu za późno. Widać właśnie wystają takie, takie ciemne rysy spod tego ujeżdżonego śniegu, no i to jest właśnie lód i po tym lepiej nie jeździć, a przynajmniej nie skręcać.
O, tutaj właśnie mamy ofiarę, która tak samo jak ja rano się przekonała. Tu jest wielka piaskownica i pamiętam, że dwa lata temu ten piach był taki, no, no jak to piach na plaży, głęboki. Dzisiaj z racji tego, że mamy ujemną temperaturę, no to po prostu tak trochę zamarzł i jest twardy niczym normalna ziemia. Także jedną przeszkodę mniej dzięki warunkom atmosferycznym tutaj mamy. Tutaj też trasa uległa modyfikacjom. Tam się jakoś jechało dalej, mam wrażenie. Było więcej takich prostych, a teraz dość szybko się tu wraca. Także nie ma takiego właśnie szosowego naciągania, tylko jest więcej zakrętów. Tutaj taki ciekawy, ciekawa szykana po asfalcie, pod górkę. No i tutaj też cały czas jakieś takie eski, zygzaki, trochę pod górę, trochę na dół. Ale właśnie fajnie, jest ciekawie, także podoba mi się. Kolejna jakaś taka eska, której wcześniej nie było. A ja przypomnę raz jeszcze, że za niecały miesiąc, dokładnie w weekend czternastego piętnastego stycznia, mamy tutaj Mistrzostwa Polski w kolarstwie przełajowym. Także jak ktoś jest z Zielonej Góry, czy tam z jakiejś sensownej okolicy, to wpadać koniecznie, pokibicować. Ja również oczywiście będę. Będę startował, także jest szansa, żeby się zobaczyć, zbić pionę, coś tam pogadać. Zanotujcie sobie termin czternastego piętnastego stycznia. A tutaj są przeszkody. W sumie nie są one jakoś tam tragicznie wysokie pewnie do skakania. Ja sobie odpuszczę, bo ostatnio tego w ogóle nie robiłem. Także się nie czuję na siłach. Powiem to szczerze. No ale jedziemy dalej. Tutaj znowu parę takich sto osiemdziesiątek. Trzeba też mega uważać, bo jest ślisko. I kolejna w lewo. Można też jechać wąsko, jak widać. No ale trzeba wtedy podwójnie czujnie. A po szerokim no jest troszkę mniej tego lodu. No ale jest też dłuższa droga, także trzeba sobie to jakoś dobrać, co się bardziej opłaca.
I chyba ostatnia nawrotka. I na koniec też będzie jeszcze parę ciekawych akcentów z takim wyjazdem na wał, który zaraz zobaczycie. A nie, sorry, jeszcze, jeszcze boks techniczny musimy zaliczyć. Tutaj szybki łuk w lewo, który też jest dość wyślizgany. O, i nawrotka. Okej. Dobra, i teraz mamy wyjazd w końcu z tych zakrętów. Tutaj się dobrze rozpędzić. Zajechać sobie od lewej i pod ostrzejszym kątem, znaczy takim bardziej właśnie prostopadłym. Według mnie jest ciut bezpieczniej, lepiej. Jak nie ma takiego mocnego trawersu, tylko sobie przyatakujesz tak właśnie nieco bardziej na wprost. No i teraz już końcówka. Ostatnie jakieś tam metry po terenie. Tutaj ostatnia sto osiemdziesiątka, też widać, że ładnie oblodzona, bo tutaj wszyscy hamują sobie bez prędkość. No i wyjeżdżamy na prostą start meta. Także wielki sukces, udało nam się nagrać trasę i GoPro nie padło. Łapka w górę dla mnie i dla GoPro za to. No i cześć!
Zgodnie z zapowiedzią wracamy jeszcze do tematu jerseyów, także teraz kilka najważniejszych kwestii. Są dwie wersje kolorystyczne, taka jak ta, masło orzechowe, a także biała. Można wybrać długie rękawy takie jak tutaj, albo wersję z krótkimi. Dostępne są również rozmiary dziecięce, oprócz tych standardowych dorosłych. Wersje, które trafią do Was, będą miały tutaj z boku również zasuwaną kieszonkę na telefon czy inne drobne przedmioty. Akurat moje prototypy tego nie mają, ale te gotowe, produkcyjne jak najbardziej będą to już miały, także fajny feature, można coś sobie schować podczas jazdy. Projekt jest mojej koncepcji, oczywiście ktoś mi musiał pomóc, żeby go no, sfinalizować, ponieważ zdecydowanie nie jestem grafikiem, ale jest to zamysł, który chodził mi tam od paru miesięcy po głowie, także cieszę się, że udało się to doprowadzić do końca. A jeśli chodzi o same jerseje, to wbrew pozorom nie używa się tego tylko do jeżdżenia gdzieś tam w downhillu czy w enduro. Fajnie się to sprawdza nawet na jakieś tam luźniejsze przejażdżki, nawet takie bardzo luźne treningi, tak zwane active resty w lecie, kiedy jest cieplej. Jest to taki sam materiał jak w moich startowych jerseyach od TYGU, w których ścigałem się na przykład w minionym sezonie, także naprawdę daję mu okejkę. Jest dość lekki, bardzo przewiewny, także szczególnie fajnie sprawdza się właśnie w ciepłe dni, w lecie. Człowiek się w nim tak bardzo nie gotuje. No i jeszcze co do zastosowań, to ja na przykład bardzo lubię w tego typu jerseyach biegać. Nawet w zimie zakładam sobie pod spód koszulkę termo, na to jerseya i fajnie się to sprawdza. Dużo lepiej niż na przykład jakaś tam gruba bluza czy Coś w tym stylu. Cała akcja jest realizowana w formie preorderu. Zamówienia można składać do piętnastego stycznia włącznie. Następnie wszystko to, co zostanie zamówione, zostanie uszyte dokładnie w takiej ilości i specyfikacji, jak sami zamówicie. Także prosimy o przemyślane zakupy, a realizacja, termin wysyłki jest przewidziana gdzieś na luty, marzec. Tabelki z rozmiarami, z wymiarami macie na stronie TYGU do podglądu, natomiast z mojej strony mogę dodać tyle, że jeżeli macie jakiś dylemat, to po prostu weźcie sobie większy rozmiar, ponieważ to i tak z założenia ma być luźny ciuch, więc tutaj nawet nie ma się co zastanawiać. Ja teraz mam na sobie eskę, zwykłą, y, dorosłą eskę, ale spokojnie mógłbym też mieć M-kę, szczególnie gdzieś tam pod kątem jakiejś zbroi pod spód. Ta S-ka jest na mnie spoko, ale jest tak dość dobrze dopasowana jak na taki jersey, także spokojnie mógłbym też mieć M-kę. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do linku pod filmem, tam macie odnośnik do strony TYGU. No i tyle.